Już leci?
Dobra.
<laughs> Tak?
Mhm.
Więc tak, przyszedł, zaraz by to będziesz wszystko wycinał.
Poczekaj, ale od ciszy, zaczynam od ciszy. Żebym wiedział.
Przyszedł deszcz i trzeba było się schować. Zrobiliśmy sobie kawkę. Mąż przyjechał i teraz to ładnie wszystko nagra. Tu pokaż. To jest efekt spawania. Nie było lekko. Elektroda się klei. Masakra. Ja wiem, że masakra.
Kleiło się, ale jak już się
Się rozgrzeje, to idzie. Z drugiej strony nie to. To jest moje spawanie dzisiejsze. Z drugiej strony też jest przyklejone. Tu trochę odpryskuję. Tu chyba trochę przypaliłam, więc się jakiś wżerek zrobił. Nie wiem, czy przypaliłam, a może nie. Może za duży prąd, może za mały. Generalnie wygląda na to, że się trzyma. Ja tego nie chcę szarpać. On chyba się jednak trochę się jednak kręci. Wezmę młotek i obiję. Zobaczymy, co jest szlaką, a co jest spawem. Jest młotek. Będzie szczotka. No zobaczmy. Młotek chyba za duży o ten. Odbiję no, to ma szlifierkę. Ja nie wiem, to jest za dużo. Ewentualnie trzeba będzie poprawić. No dobra. Tylko tak, włosy spiąć. Mam elektryczne narzędzia obrotowe i długie włosy równa się nieszczęście. Ok, ponieważ metal będzie pryskał, nakładam śrubicę. Mam otwieraną, więc sobie mogę tu. Dobra. Jedziemy.
Szkoda ciuchów.
Trochę tak, ale to nie jest moja najlepsza myjka.
No.
Tak. No więc ciuchów trochę szkoda, trzeba było, bo ja już się przebrałam, nie spawałam w tym. Trzeba było się ubrać w robocze narzędzia, ubrania. W każdym razie, ops, trzeszczy. Nie, trzeba będzie poprawić jednak. Trzeszczy. Nie, a może to szlaka. Ale trzyma się. Szlaka spadła chyba jeszcze gdzieś. No w każdym razie, jeszcze trzeba będzie poszlifować, pomalować. To też się zeszlifuje ładniej. Drugi taki.
I będzie podpórka. Ja nie wiem, czy warto robić takie zbliżenia. <laughs> Generalnie. A jeszcze trzeba zaostrzyć. Teść powiedział, zaostrz sobie, wbijesz łatwiej w ziemię.
Cału nie ma, ale się trzyma.
Fajne są stylowe rękawice, bo jednak chlapie, natomiast rozmiar jest bardzo duży.
Za ile?
30 zł. Rozmiar jest duży i jednak nie ma takiego precyzyjnego uchwytu, a jak się okazuje, potrzebuję troszkę tu coś przyłapać. Dobra, jeszcze poszlifuję, będzie potem malowanie. Założę sobie tu elektrodę. Chyba nie za głęboko trzeba wkładać to, żeby otuliny nie złapać. Dobra. Tak. Dobra, masa. No i okej. Włączam. Jeszcze będzie. Tu teraz już nic nie jest. Nic, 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 nic nie widać. Nic kompletnie nie widać. O! Tutaj musi być zamknięte, bo inaczej się w człowieku piec. Pokazuję, co to wyszło. <laughs> I nasmarkane. Nic nie widać. W ostatnim momencie tutaj jest dużo odprysków, to się chyba da. W ostatnim momencie zorientowałam się, jak patrzeć, żeby cokolwiek widać było. Tak, to ogólnie to ja nie widzę, gdzie jest elektroda, gdzie jest metal. Jest materiały. Oczywiście to nie jest szlaka, to wszystko jest tutaj metal. Dobra, ale się trzyma, no nie ma wątpliwości. Ciepłe, się nie dotyka bez rękawic, bo wczoraj sobie dotknęłam, przekonałam się, że to jest ciepłe.
Jest efekt spawania. Poszlifowane, poszczotkowane. Wystarczająco dobre jak na ognisko. Tak wygląda. Trzeba to będzie odtłuścić, pomalować. I się robi tak. To wbijamy. Okazuje się, że wcale nie trzeba ostrzyć, bo całkiem dobrze się wbija. Wbijamy jeden z tej strony. Ja już sobie pospawałam drugi. Możemy pokazać, jak to wygląda. Proszę bardzo, drugi tu. Wbijamy. Trzeba by mieć tylko dłuższy kijek. I tak, to jest podpórka do kijka na grilla. Podpórka jest gustowna, jest po prostu w moim guście. Finezyjna, ze skrzydełkiem.
Okej.
Dłuższy kijek, albo bliżej to postawić. Chodź tu. Ciach. I ciach. I robimy szaszłyki. Jeden, drugi, trzeci. Tu. I gotowe. Znaczy jeszcze do pomalowania jest. Sama to zrobiłam.
Sama.
Jest! Także na koniec jeszcze pokażę, czym to było spawane. Spawarka transformatorowa od teścia. Zawsze musi być jakiś teść, szwagier. Oni się generalnie dosyć przydają. Mają różne narzędzia, coś wiedzą, pomogą, poradzą. Spawarka transformatorowa jakieś 17 kilo, także w plenerze chyba nie warto nią spawać, bo jest ciężka po prostu. Więc tak, prąd 100 amperów, zdaje się najwięcej. Ja używałam 60. Na początku zaczęłam od za niskiego prądu, dlatego to wszystko się strasznie kleiło. Potem sobie podniosłam, podkręciłam prąd. Tu się wkłada elektrodę. Naciskamy, otwiera się szczelinka, wsuwa się elektrodę. Na początku myślałam, moje pierwsze spawanie to było takie, naciskasz to i przeskakuje iskra. <laughs> Nie, to nie tak. Naciskasz to, wkładasz elektrodę, podłączasz masę, zamyka się łuk, Zamyka się obwód i tworzy się łuk elektryczny. Piran mówił na swoim kanale, że nigdy nie bierz, jak masz włączoną spawarkę, tych dwóch elementów, właśnie tak jak tu trzymam, bo cię porazi prąd. Podoba mi się ta rada. Będę się jej trzymać, nie chcę być porażona prądem. Nie, nie, absolutnie. Także myślę, że się udało. Jestem dosyć zadowolona. Może ja nie mam wielkich wymagań. A, jeszcze coś. Jeszcze coś, następna rzecz. To jest zwykła szamotówka z marketu budowlanego. Ja ich używam do lutowania srebra. Kosztowała mnie chyba 3 zł. Są dla jubilerów takie podkładki, które się oddają ciepło i nie wiadomo co pomagają. Mi wystarczy zwykła szamotówka. Elementy kute, też market budowlany. I można się bawić. A do tego elektrody jeszcze. Elektrody 2 mm. Kupiłam sobie mniejsze troszkę, dlatego że spawarka ma słaby prąd. Elektrody rutylowe firmy Bester 6013, chyba najprostszy model. Będę miała jeszcze zapas na kolejne ćwiczenia. Na kolejne ćwiczenia czy na kolejne projekty. Nie wiem, czy się chcę uczyć tego, żeby dojść do perfekcji. Bardziej mi zależy na tym, żeby sobie coś pospawać, mieć fajną rzecz i żeby się na nią miło patrzyło. Generalnie udało się. To było moje drugie spawanie w życiu, <laughs> także trzeba trochę wyrozumiałości. Udało się. Jest okej.